Piłby się co. Pokaż no Krzyk, co tam masz dobrego.
Proszę bardzo.
Pokaż kubek w środku. <laughs> Ale nie jest taki brudny. Z brudniejszego się piło.
<laughs> Nogi ktoś w nim ten płukał po robocie.
Amelinium się tam zebrało. Szymonowi. <laughs> Dobra. Może gadżetów sobie wybierz trochę.
Pokaż. Aż mi mordo, patrz, bo mi zaparował okulary. <laughs> I tak przysłodka, ale boska. O Jezu. Jak ona pyszna.
Ciśnij sobie cytrynę, no.
Wow. Bo to jest, pokaż. To jest Wild Szmaciarz Cafe.
<laughs>
<laughs> No mi oczy zaparowały.
Co się stało z czajniczkiem? Taki był, taka była bajka.
Jest czajnik. Można wziąć zwykły czajnik.
Ciepła.
Można wziąć zwykły czajnik.
Słodka, dobra.
Pozbyć się plastikowych elementów.
O, same się opalają.
Po, pier <laughs> po pierwszym użyciu same się opalają. I sumowy przypon. Sumowy przypon Dragon Surflon Big Game siedem na siedem. I jest
Big guy. Yeah.
gorąca herbatka zawsze.
Yes, Oxycort. Do you speak English? Yes, Oxycort. Yeah.
Nadal jest taka słodka jak była. Co żeś, ile żeś tego tutaj najebał?
Czego?
No tego cukru.
No właśnie nic, bo to się wytapia z czajnika. Czajnik jest słodki sam w sobie.
Jak można albo to przesolić żarcie, albo przesłodzić. Przecież lepiej jest nie dosolić, nie dosłodzić.
Wylej! Jak ci się nie podoba, to wylej tą herbatę. To czego to chlasz tą mordą, no?
Normalnie jakbym...
Potrzymaj ten telefon. Potrzymaj mnie to. Nie wytrzymię. Dłużej nie wytrzymię.
<laughs> Poczekaj, no jest, jest, no.
No paralityk, no. Paralityk. Miodu ci doleję, to się prze...
Dobra jest. No i co masz? Weź, bo to jest za słodkie. O, pokaż. O mordo, to będzie to. <laughs> Już do człowieku zgłupiałeś, no. To jest pomarańczy, czy...
Wszystko tu jest.
O, jakie kwaśne. Ła! Ale dobre.